Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie zdobyłem nowy eventowy przedmiot, jakim jest lasso. Po zarzuceniu nim na przeciwnika nie może on oddalić się od nas na więcej niż dziesięć kratek oraz używać elitry. Jeżeli film wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem oraz napisać miły komentarz. Już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Mam tutaj właśnie lasso. Zdobyłem je ostatnio. Jest to bardzo rzadki item na ten moment, ale jest bardzo O P. Właśnie sobie go teraz przetestujemy tutaj na mapie. Pokażę wam, jak on działa w ogóle, bo to jest powalone, jak on działa. Tutaj sobie pójdziemy, jakiegoś Steve'ka szybko znajdziemy właśnie. Dobra widzowie, ja tutaj sobie Steve'ka jakiegoś znalazłem w ogóle, kopię sobie. Ale on to chyba totemu nawet nie ma, to sobie go tak po prostu zabijemy tutaj. Plus dwa dostaliśmy za typa. Ale właśnie spróbujemy tutaj kogoś zabić. O, jest! Jest pięć cztery miecz, więc patrzcie. Będziemy go sobie bić tutaj, a ten to w ogóle bez klaty jest wariat. A, chłop był bez klaty. Ale to jest w ogóle taki... No i ten nam zora niestety. Dobra widzowie, zabijamy go. Zabijamy go widzowie. Tutaj pada nam pięć czwórka właśnie. Zabiliśmy go widzowie! Zabiliśmy pięć czwórkę. Mamy z niego miecz. I tego jeszcze spróbujemy szybko zabić. Zabiliśmy kolejnego widzowie! Mamy item pięć trzy i pięć cztery właśnie tutaj. Zlutujemy szybko, żeby zobaczyć, czy nam nic nie, właśnie nie wypadło. Zabiliśmy widzowie pięć trzy i pięć cztery tutaj. W przeciągu dosłownie sekundy przez to lasso. Zdejmuję chłopom właśnie elitry. I nie da się jej założyć. Patrzcie widzowie, jak to działa, patrzcie. Dobra, teraz biorę chłopa na lasso. I patrzcie, mam go w magencie właśnie. Tutaj mam typa w magencie. Sobie go szybko zabijamy tutaj. Dobra widzowie, jak to zauważyłem, to tyle typów się właśnie wbiło, chyba uratować właśnie kolegę. Zabiłem jednego. Murujemy dalej, żeby ten typ nie wyleciał. Podkopiemy sobie tutaj tego, Steve'ka. Dobra widzowie, zabijamy ich wszystkich tutaj, właśnie z ziomkiem z klanu. Dobra, tego bije nasz kolega właśnie z klanu, więc sobie będziemy hitać tego. A ten to gdzie ucieka? Nie wiem. O, dobra, zabijamy to temu sypią się. Widzowie, on już jest dead. No właśnie, zabiliśmy. Mamy z niego jakieś tam słabe itemy, bo to czterdzieści dziewięć właśnie.
Dobra, i kolejnego zabiliśmy. No, mamy z niego itemy słabe niestety, ale to zawsze ranking jakiś jest. Tutaj sobie wyjdziemy szybko. I spróbujemy znaleźć innych typów właśnie do zabijania. Widzowie, mam tu pięć jedynkę, właśnie wziąłem go na lasso teraz. I patrzcie, co się z nim dzieje. Mam go właśnie tutaj. I nie wiem, co się dzieje. Tutaj właśnie go przyciągnąłem tym lassem. On jest w totalnym szoku. Nie wie, co się stało właśnie. Nie wie, co się stało właśnie tutaj. Ale go kolega rozkopuje tutaj, wyjdzie właśnie. Nie widzowie, on nam nie może zorać. Zabiliśmy go. Mamy kolejnego właśnie tutaj. Zabijamy i zabiliśmy kolejnego. Mamy właśnie jakieś tam słabe itemy. Tutaj. Wyjdziemy sobie jeszcze na górę właśnie. Dobra, nie, oni już wiedzą, że właśnie mam lasso i ich przyciągnę. Więc no co, znajdę szybko jakiegoś typa i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, zno- tutaj jest jakiś typ. Zabiliśmy go, widzowie. Patrzcie, i on nie wie, co się dzieje. Tylko niestety nam chyba ucieknie. Albo nie. Wzięliśmy sobie chłopa tutaj. Zabrali nam killa, widzowie, zabrali nam killa. Tutaj, widzowie, ten typ nam zabrał killa, więc musimy tu murować. Dobra, weźmiemy go sobie tutaj. Dobra, zabijamy go szybko. Nie wyrabia on nas gość tutaj. Zabiliśmy go, widzowie. Kolejnego zabijamy właśnie. Tutaj mamy chłopa. Dobra. Zabijamy jakiegoś kręgla właśnie. Tutaj on się muruje. Ale to wywalone w to. Ale nam chyba zora właśnie. Właśnie nam zorał niestety, ale ich było dwóch. Więc to Trochę mieli przewagę, właśnie. Ale zabiliśmy chłopa, mamy, nie mamy z niego miecza niestety, pięć trzy. No tak naprawdę to lasso powinno zostać usunięte na jak najszybciej z tego boksa, bo jest przemocne po prostu. Możecie napisać właśnie swoją opinię na temat tego nowego przedmiotu. No jak wam się film spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, napisać jakiś miły komentarz. No i co, ja się z wami żegnam. Jello!